Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka p l i witam was w kolejnym odcinku serii FeeD The Szybek. Tak, jesteśmy na modpacku Monster, przypomnę, bo ostatnio znowu widziałem pytanka, tak, zapomniałem w sumie wam przypominać, ale nawet nie jestem pewien, czy w opisie tego gdzieś nie było. O, ale jeżeli nie w opisie, to na pewno w linku. O, to będzie fajny widok. U, o, właśnie tak. Na pewno w linku do stronki, tak. A jeżeli ktoś nie wie, o jakiej stronce mowa, to proszę zerknąć do opisu, nie będę tutaj teraz zajmował zbyt dużo czasu na takie e, rzeczy, które są już tam napisane. I tak, czym chciałem się dzisiaj zająć? Zacznijmy właśnie tąże kwestią. I zająć się chciałem tym, tak, to co przede mną tutaj widzicie. E, jest to Enchant Mover. Gdzie tu jest F pięć? O, właśnie. Jest to Enchant Mover. Um, z Quarry Plus, jak widzicie. Jest on po to, żeby na rzeczy z Quarry Plus, o może to chwilka, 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 to by trzeba e, pokasować. O, tak ładniej wygląda. E, jest to Enchant Mover. Jest on do rzeczy z Quarry Plus. Z niego, mm, znaczy inaczej, może za jego użyciem, możemy przenieść enchanty z diamentowego kilofu na różne rzeczy z Quarry Plus. Ostatnio wykorzystałem to, żeby zrobić coś z mm, hmm, Quarry Plus, ale to się nazywało, o, po prostu Quarry, tak? Z Quarry Plus? Nie, Quarry Plus, Quarry Plus, coś tędy? <laughs> e, nieważne. E, w każdym razie, tym razem jeszcze chciałem zaenchantować sobie Refinery Plus. A z tym, że żeby to zrobić, musimy na chwilkę skoczyć do mojej e, kuźni, stanowiska kowala, zwał jak zwał, chodzi o to miejsce. Co tu chciałem zrobić? Dodać do tej książeczki jeszcze trzecią. U, za duży poziom chcę, dobra. W takim razie gdzieś tu miałem, o, trochę tych gości. W razie czego jeszcze mam chyba parę staków w domku czarnoksiężnika czy coś. Okej. Dobra, jest trzydziesty. W tym momencie możemy chyba połączyć tą książeczkę z tą.
Wyszła nam całkiem ładna. I te trzy enchanty chcę sobie przenieść na Refinery Plus. Ehm, dlaczego? Bo chcę potem uzyskać jakby to szybciej i więcej rzeczy e, za pomocą refinery. Dzisiaj będziemy robili paliwo, a ropę skąd weźmiemy? No to wszystko sam, zaraz wam pokażę. Najpierw tylko... O, o... To jest w ten sposób? O, dobra, zapomniałem. <laughs> Prosta rzecz, ale się już przestraszyłem. E, dobra, muszę chyba wziąć troszeczkę więcej tych esencji. O, i skończyły się, dobra. Skoczymy w takim razie tutaj. Mm, sprawa jest o tyle fajna, że jeżeli damy fortunkę, chyba nieco więcej e, uzyskamy paliwa z ropy. Tak. Przynajmniej tak w teorii to się zapowiada. E, I mniej więcej chyba coś takiego przeczytałem. Mówię chyba, bo czytałem to naprawdę dawno temu i nie jestem pewien, czy dobrze pamiętam. Zaraz się o wszystkim przekonamy. Tylko dobijemy do trzydziestego. Ok. A resztę schowajmy sobie tutaj na później. Z pewnością jeszcze nie raz się to nam przyda. I tak. Piękny diamentowy kilofik. Normalnie każdy by się z niego cieszył. Ja jednak zaraz go troszeczkę naruszę. No właśnie w tej maszynce. A tu dajemy sobie kury, rzeczy z Quarry Plus. Tutaj bierzemy um, ten kilofik. Teraz klikając, o właśnie, jak macie tutaj fortunę trójkę i weźmiecie, klikniecie raz sobie na fortunę. Hmm, no dobra, było pstryknięcie w uszach, ale co się stało? O, fortuna jeden, fortuna dwa. Mhm. Czyli trzeba kliknąć trzy razy. Sam na początku byłem troszkę zdziwiony, że to tak to działa. Um, ale tak, chciałem wam to pokazać, bo być może komuś ten filmik posłuży jakby powiedzmy, hmm, taki tutorial. Dobra, schowam na razie Diamond Pickaxe do tego e, schoweczka. Przy okazji zjemy coś. Mhm. Tamtą sprawą zajmę się potem. Jak widziałem, raczej budowania nie chcecie. E, zresztą tam muszę troszeczkę rzecz powykańczać, nieco zrobić w podobnym stylu, więc tym... O, leć. Um, tym zajmę się już, myślę, sam. Chwileczkę, czy ja w ogóle mam Brightness na modi? Mam, dobrze. Gdzie ja chciałem? Aha, chcieliśmy je iść chyba tutaj. A jako że już to jest enchantowane, więc będzie zacnie nam tu chodzić.
Schodzimy tutaj. Mhm. I już mam wszystko przygotowane. To wysyła cały czas parę, e, do naszej turbiny, więc nie będę robił kolejnej. Jedynie co zrobię, e, to nowy tank. Znaczy tank, to nie jest tank. Nie, to jest tank. Tylko po prostu boiler. O właśnie, firebox tank właśnie. Um, Steam boiler. Drugi taki sam sobie postawię, dlatego że, jak sami widzicie, tu jest znowu słaby poziom, tu nie ma nic. Chyba z trzy razy ostatnio to reaktywowałem. Okazuje się, że jak do systemu dostanę przez przypadek jakieś dziwne sadzonki, na przykład te, które dają barwnik, to one utkną w tym hopperze. On jest takim jakby filtrem, nie wpadają tutaj i po prostu system stoi. Wykorzystuje się, stąd też mam troszeczkę tych beczek poukrywanych. Jak wcześniej już zrobiłem troszeczkę tego etanolu, to sobie schowałem na rozruch. Teraz ten poziom cały czas leci do góry, ale jednak wolę mieć drugi niezawodny system. Zresztą przy okazji będziemy mogli użyć tej, um, tego wszystkiego, co tam mam, czyli tej turbiny na wyższych obrotach. Dobra. A w każdym razie, co potrzebujemy? Dzisiaj nam się przydadzą... Na pewno się to przyda, bo musimy dostarczyć sobie energię. Na pewno się przydadzą dramy, bo nie chcę robić kolejnych takich wielkich tanków. I co jeszcze nam się przyda, to Oil Fabricator. Z tego, co mniej więcej oszacowałem, powinniśmy dostać prawie drugie tyle energii, co zainwestujemy w wytworzenie oleju. Więc myślę, że to będzie całkiem dobry biznes, o ile nie będzie jakichś problemów i coś się nie popsuje po drodze. Ale cóż, ryzyk fizyk, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A wezmę tylko jeszcze, o, tego gościa. Trzeba będzie go dać, hmm, powiedzmy tutaj. Wykopiemy też podobne dojście do niego. Aha. Powiedzmy, że dobra, zrobimy tak samo, symetrycznie, nie wiem, ja potem jakoś tu to, to upiększę, tutaj nie będzie wszystko tak samo wyglądało. Postaram się trochę to pozmieniać. Mm, ale nie teraz tym się będę zajmował, tylko później, bo tu chodzi tylko o po, po ustawianie kilku tam bloczków na ścianie, żeby lepiej to wyglądało. Teraz zajmiemy się modami, tak, a dokładniej chodzi o energię znowu. Wiem, może to dla niektórych być nieco męczące, no szybko znowu energia i jak to tak? No tak to kurczę, że bez energii nie mogę robić odcinków. Um, hmm. Dobra, to przy okazji może jeszcze fluidakty sobie ustawmy. One też się tu przydadzą. osiem, w sumie to będzie potrzebne dziewięć. Um, hmm, pomyślmy. Raz, dwa, trzy.
Aha, każdego będzie trzeba przestawiać. Do każdego dajemy serwo. Na każdego klikamy sobie, ok. I znowu ta sama historia. Raz, dwa, trzy. Na każdego serwo. I przestawiamy. Dobra, jeszcze jedna partia. Raz, dwa, trzy. Aha, i przestawiamy. No dobra. Teraz to wszystko powinno lecieć tutaj. Hmm, to w ogóle jakąś podstawkę by trzeba zrobić, bo śmiesznie to nieco wygląda. I coś zrobić z tą lawą, która kapie z dachu. Troszeczkę dziwne, nie powiem. A wszystko stąd wyciągliśmy? Chyba tak, chyba tak. A, no dobra, to tak, tu już stoi boiler. Proszę, nawet zmieściłem się między lampeczkami. Niecelowo, co prawda, a, ale okej, pasuje. Um, kolejna rzecz, którą musimy zrobić. Wodę powinniśmy już tu dostarczać. O właśnie. Właśnie przez tego gościa tutaj na dole e, ona będzie cały czas napływać i na pewno wystarczy, bo jeden taki zasili spokojnie jeden taki boiler. Mm, nawet przy największym cieple. Więc okej. Kolejna rzecz. Trzeba doprowadzić tutaj płyny i to chyba trzeba zrobić na ten fluid. Aha. Mm, powiedzmy, że to też będzie jakoś tak, powiedzmy, no dobra, niech będzie na środku. Mhm. To pasuje. A tutaj wyciągamy całą tą mm, całą tą <laughs> parę, o właśnie. Więc tutaj jedyną rzeczą, jaką będę musiał zrobić, to poustawiać sobie, żeby z dramów wyciągało nasze paliwo. Aha, tylko przyda się chyba więcej serwo. Więcej, więcej, więcej. Mamy tylko siedem. Hmm. Będzie i tak trzeba dorobić. Wystarczy chyba tylko na teraz. Raz, dwa. Okej. Um. Henry, co ty piszesz? Aha, dobra, dopiero teraz przeczytał. <laughs> Spoko. Um, dobra, raz i dwa. Trzeba jeszcze przestawić na serwo. Um, czemu nie świecisz? Nie? Czemu nie?
Aha, okej, trzeba go przestawić. One się domyślnie przestawiają chyba jak się klika najpierw. Um... Hmm, nie, najpierw trzeba dać serwo, a potem, dobra, nieważne. <laughs> Moje długie rozkminy. Um, nie tak, tak, tak zostawiamy. Serwo, serwo. Klik, klik. O, widzicie? Od razu świeci. Trochę dziwna sprawa. Ale okej, niech będzie. Okej, małe cięcie. Przy okazji dorobiłem troszeczkę e, Pneumatic Servo Mechanizmów Thermal Expansion. Więc tak, już nie będziecie musieli obserwować, jak to robię. E, więc przejdźmy od razu do craftingu. Znaczy craftingu, budowy, budowy dalej. Um, po pierwsze będzie trzeba... Hmm, tutaj chyba nie trzeba użyć tych serwo. Nie, tutaj nie, bo tutaj będziemy dawać um, te wszystkie rzeczy. Jedynie co... Może w tym miejscu, o... Damy sobie mm, rzecz naszą z Refinery Plus. Tak, naszą rzecz, naszą... Gdzie by ją tu, jakby ją tu dać? Hmm. Orientacja bloku chyba będzie też istotna, więc może powiedzmy... Dobra, ten plecaczek na razie pójdzie sobie na bok. Um, pam, pam. Hmm. Tak, to jest na tym poziomie. Wydaje mi się, że powinno to być podłączone w ten sposób. Serwo, myślę, tutaj też będzie wskazane. Tak, i mamy tutaj wyjście. Więc wszystko, co wytworzy nam refinery, powinno wyjść sobie na zewnątrz. Mhm. Dobra, to, to już ta sprawa jest załatwiona. Um, w takim razie jedyne, co nam tu pozostaje... Ok, to może tak, to sobie podłączę tak, tak. To też tutaj dam. Weźmiemy od razu nową porcyjkę. Gdzie one są? O, tutaj fluiductów. Na te będziemy musieli chyba też zastosować serwomechanizmy. Aha. Ok. Na kolejne też, z tym, że najpierw będzie tu chyba też trzeba dać dramy. Aha, z shiftem trzeba klikać. Nie zapominaj o tym szybku. U, nie w ten sposób. Sio. Sio mi z tym. A teraz poklikać. Ok, działa. Działa, działa, działa. Um. Hmm, tylko jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj też muszą być fluidakty. O mało o nich zapomniałem. Um, aha, dobra. I kolejna porcyjka dramów. I na kolejnych... Aha, dobra, zainstalowany.
Eee, aha, dobra. <laughs> Nie tym klikam, co mam. To mam sobie wziąć. Pyk, pyk. I działa. Czyli tak, teraz jeszcze pozostaje nam ostatni klocek, który mam nadzieję będzie działał. Um, tylko gdzie by go tu dać? Tak w miarę rozsądnie. Hmm. Dobra, dajmy go tutaj. U, ty masz jakąś energię od razu? Nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Um, to tutaj będą chyba takie żółte, żółto zabarwione. E, to będzie leciało tu, potem para, tiararara i będzie śmigać. E, dobra, w takim razie zostaje nam ostatnia rzecz do zamontowania tutaj. No dobra, powiedzmy ostatnia. Na pewno ostatni większy element. E, jest to teseraczek, nieboraczek, jeden, dwa, trzy. Myślę, w tym miejscu będzie najbardziej odpowiadał. A to trzeba wyłączyć. W tym momencie jeszcze by trzeba podłączyć w ogóle tu jakieś przewody na zasilanie. Hmm, nie ma ich za dużo, ale powinno nam wystarczyć. W tym miejscu i w tym miejscu. Ok. Resztę myślę mogę schować. Serwo chyba też się nie przydadzą. Hmm. Czy tu się jeszcze coś klikało? Chyba nie. Chyba wyjście, wyjście. Nie, to już jest nieaktywne, niepotrzebne. Teraz jedyne co nam zostaje, to przełączyć sobie tryby. Um, chcemy odbierać tylko i wyłącznie energię. Ignorujemy sygnał, syg-, ojejku, redstone, nowy sygnał, e, turbina. Mhm. Z turbiny energię chcemy dostać. I co? Widzę, tu się różne dziwne rzeczy dzieją. O matko. Uhu. Dużo widzę tutaj będzie. Ała, ale to się w strasznym tempie robi. No cóż, będzie przynajmniej zapas, tak. Będzie na dłuższy czas zapas, ale w naprawdę piorunującym tempie to w ogóle się przetwarza. Um, tutaj paliwo w na, naprawdę w szybkim tempie widzę tutaj się zbiera. Czy ja dosięgnę do tamtej beczki? Aha, okej. Jak tak na nią patrzę, to pokazuje, że tylko ma sześć. Aha, no tak, bo całość będzie zasysana przez steam boiler, który teraz powolutku, powolutku będzie się rozgrzewał. Jak osiągnie sto stopni, dopiero będzie generował jakąkolwiek parę. Mhm.
Przynajmniej dobrze, że od razu tu się podłączyłem, nie gdzie indziej. A, bo inaczej mm, trzeba by ustawiać kolejny taki nadajnik, tak? To on się nazywał Ender Tank, żeby nie spalić. A to by troszeczkę komplikowało. Ok, z takim systemikiem myślę, to fajnie będzie działać. Powinno w teorii, tak mówię, w teorii, ja to jeszcze będę musiał obcykać. Póki co działa to praktycznie na tamtym systemie, na razie samo nie zasila. Um, to generując jeden, jedno wiaderko, jedno wiaderko właśnie tej ropy, tego oil, potrzebuje sześciuset tysięcy, sześćset ka, jeżeli komuś tak wygodniej, megajouli. Więc to jest taka spora ilość, przy czym jeszcze ten gościu w podstawowej swojej wersji, nie z Quarry Plus, potrzebuje dziesięć tysięcy megajouli, żeby przerobić um, jedno wiaderko naprodukowane, załóżmy przez to, tak, na właśnie tą, na ten fuel, na te paliwo. Um, z tym, że ten ma parę enchantów na sobie, między innymi, żeby szybciej pracował oraz żeby mniej energii zużywał, więc nie wiem, jak tu wyjdzie, dlatego mówię, to jest eksperyment, bo nie znalazłem przelicznika żadnego. Mm, przy czym jeszcze mamy tak, to się produkuje tutaj jako para, on dopiero będzie, a tą parę będzie wykorzystywała turbina z kolejnego modu, więc na razie nie jestem chyba w stanie wyliczyć tego, chyba że ktoś zna dobre wzory, albo czegoś nie przeczytałem na stronie Minecraft Wiki, znaczy F T B Wiki w zasadzie, bo z tamtej korzystam. Z jakiejkolwiek wiki w ogóle, no. Tak, mam nadzieję, że ten gościu będzie się szybciej obracał. E, jak widzicie, hmm, nie zobaczycie tego nigdzie. Może tak, obroty nie są maksymalne. Tutaj jeszcze więcej e, pary by mogło iść. Chociaż obroty... Hmm. Okej. Czyli jeszcze więcej pary tu w teorii da się włożyć. No, w każdym razie nie mogę przekroczyć chyba pewnej wartości. Mm, zobaczymy, jak system będzie działał. Mam nadzieję, że turbina nie padnie. Chyba nie powinna. Przy wyższych obrotach. Ale o tym to się jeszcze przekonam. I w razie czego będę musiał jechać na rezerwowym zasilaczu, e, który jest tutaj. Dokładnie. On jeszcze potrafi też coś nieco zasilić. A ma chyba kilka rdzeni w środku. Nie szczególnie chyba jeszcze teraz jest offline czy online. Hmm, jest online.
Hmm, ale coś nie bardzo działa. Dobra, potem będę musiał się poprzyglądać, e, co i jak. W każdym razie ten system na razie jest sprawny. Mamy jeszcze zapasowy, który też powinien generować więcej. E, zresztą zaobserwuję jego działanie już niebawem. Em, jak tylko... Oj, moment. Hej, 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 hej. Um, was tu być nie może. O, lepiej. W tym momencie lepiej. On się szybciej chyba napełnił właśnie też przez to, że tu były podłączone rurki. Chociaż, chociaż nie powinien. Um, o, w ten sposób. Ej, czemu nie pokazuje żadnych informacji? Wygląda na to, że wykorzystuje chyba całe paliwo, jakie mu dajemy. Hmm. Jestem ciekaw, jaka będzie jego sprawność. Być może zużycie spadnie wraz z temperaturą, ale o tym się jeszcze przekonam. E, tak więc tak, jeśli chodzi o upiększenie tego miejsca, zajmę się tym sam. Cieszę się... O, przycięło. E, cieszę się, że w ogóle mi się to zmieściło tak o. I sprawnie to wygląda. Dałoby się, myślę, jeszcze jedną kratkę, czy tam dwie zmniejszyć, um, ale myślę, to nie jest konieczne. Mhm, dwie kratki jeszcze dałoby się upakować, ale tak wygląda nawet spoko. Dobra, mm, to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zrobiliśmy coś niecoś małego z modyfikacji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Um, sami napiszcie jeszcze, co myślicie o tym systemie, bo wymyślić wymyśliłem go sam. E, nie wiem jeszcze, czy będzie idealnie działał. Będę teraz go obserwował, więc może komuś z was się też przyda. No dobra, ale o tym jeszcze pogadamy później, później zobaczymy. E, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się i cześć.